Cześć kochani, zabieram Was na nowości do Pepco. Będziecie miały nową pufę, nowe cudowne zimowe, świąteczne koce, obrusy. Tak więc zaczynamy od tych pufek. Na końcu jeszcze będą inne rzeczy, ale niespodzianka, oglądajcie do końca. Tutaj zobaczcie, ta pufa kosztuje dziewięćdziesiąt złotych, jest z tej kolekcji Paris She. Pokazały się też świeczki. Tutaj już mam w tym Pepco wyłożone, bo ostatnio jak Wam pokazałam tą świeczkę, to koleżanka po prostu pokazała, że już do niej dojechała, ale jeszcze jej nie wyciągła, więc tutaj mamy kolejną taką w białym, w takim przezroczystym szkle, białą świecę, dwadzieścia pięć złotych. One wszystkie ładnie pachną, aczkolwiek ta tutaj jest najładniejsza. Mamy jeszcze takie łódeczki. One były w tej kolekcji Flowers i za nią zapłacicie trzydzieści złotych. Tutaj zobaczcie, jaki fajny napis na drewnianej pokrywce. Ciekawa jestem, która teraz Wam się najbardziej podoba. Mamy takie, tą wąską i tą zieloną. Następnie pokazały się girlandy i mamy gwiazdki bądź misie za piętnaście złotych, zasilane dwoma grubymi bateriami. Tak wyglądają misie. No i myślę, że w tym okresie świątecznym można właśnie zrobić z nich fajną dekorację dla dzieci. Zobaczcie, mi osobiście bardziej podobają się te gwiazdki. Możecie też zostawić komentarz, czy lubicie właśnie takie nowości. Nowe świąteczne osłonki i mamy na razie złotą. Mam nadzieję, że dojedzie też w kolorze srebrnym, bo jest bardzo ładna. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ma takie wgłębienia delikatne. Był piesek, jest owieczka, czyli baranek. To też świąteczny akcent. Tutaj macie już przepiękne koce świąteczne i powiem Wam, że w zeszłym roku były koce, ale nie tak ładne jak w tym. Te śnieżynki są takie naprawdę wypukłe, są przyjemne w dotyku. Koc jest po prostu rewelacyjny. czterdzieści złotych, wymiary to sto pięćdziesiąt na dwieście. Zobaczcie, jak to wygląda. Jak jesteście nowi na kanale, to zostawcie subskrypcję, by być na bieżąco ze wszystkimi przeglądami oraz łapeczkę pod filmikiem. Będzie mi bardzo miło. Naciśnijcie też dzwoneczek, wtedy zawsze będziecie mieli informację, kiedy filmik pokazuje się na kanale. Pokazały się też nowe poszewki i mamy z frędzlami taką zieloną i beżową. Zapłacicie za te poszewki piętnaście złotych, wymiary to czterdzieści pięć na czterdzieści pięć centymetrów. Te okrągłe pufki znamy, one bardzo fajnie będą y, wyglądały na krześle i będzie Wam się też fajnie na nich siedziało. piętnaście złotych. A tu już powróciła deska y, świąteczna z myszka Miki za piętnaście złotych. Pokazały się też nowe, słuchajcie, świąteczne bieżniki trzydzieści pięć na sto pięćdziesiąt centymetrów. Możecie kupić Złota nitka i srebrna nitka kosztują dwadzieścia złotych i są to dla mnie jak takie plastry miodu. Piękne wykonanie, naprawdę bardzo fajnie one się błyszczą i przypominają mi bieżnik, który kiedyś kupiłam w Home and You, który był naprawdę drogi. Tutaj możecie kupić je za dwadzieścia złotych. Kochani, w zeszłym roku były takie patery w kształcie gwiazdy w kolorze czerwonym. W tym roku jest ładniejsze opakowanie, kosztuje pięćdziesiąt złotych, a w środku macie gwiazdy złote. I za chwileczkę Wam pokażę najmniejszą, jak ona wygląda. Na dziale na Halloween pokazała się taka, hmm, dla mnie to jest jakaś taka chmurka, e, albo taka pianka, jak się kawę robi, wiecie, z pianką, nie? piętnaście złotych za taki fajny pojemnik na słodycze. A tutaj już mała e, dynia. Pokazywałam ostatnio Wam tą dużą czarną, teraz jest mała. Bardzo ładnie one wyglądają i za te małe zapłacicie piętnaście złotych, dwanaście złotych, przepraszam. I zobaczcie, jak już pomału Pepco przygotowuje nas do świąt. I teraz tak, tace moje kochane diamentowe były wczoraj w przeglądzie. Pokazały się też takie fajne mm, pojemniki na miód. I tutaj za ten domek piętnaście złotych z Ula. Oczywiście łapki, które w zeszłym roku gdzieś widziałam, bo te wzory się powtarzają. Tak więc taka łapa dwadzieścia złotych i tu jeszcze macie tą kratę. Na pewno pamiętacie. Zostawcie komentarz, kto pamięta. Te paterki w gwiazdki również były w zeszłym roku, już Wam za chwilkę pokażę, tylko jeszcze chcę, żebyście zobaczyły te wzory. Może te z reniferami nie, ale ta w kratę na pewno. No i kto pamięta tą paterę, były jeszcze takie duże talerze, powróciły do Pepco. czterdzieści złotych. Myślę, że właśnie tym akcentem Pepco otwiera sezon świąteczny. Ta patera była bardzo ładna, te talerze były właśnie też takiej samej wielkości. No i szklanki. Szklanki również powrót miały ten brokat taki, który mieni się multi, w multikolorze, podwójne dno. Tutaj jest taki delikatny napis. Te szklanki kosztują dwadzieścia złotych. I macie jeszcze taką wersję z choinkami, gdzie w środku są plastry miodu, które świetnie znają osoby, które robią paznokcie. I tam w środku te ozdoby mm, są w tym podwójnym dne, dnie. Za tą szklankę również zapłacicie dwadzieścia złotych.
I tu szkoda, że nie ma właśnie srebrnego na przykład brokatu w tym uchu. Dobrze, lecimy dalej. Jeżeli chodzi o święta, święta to, to wszystko. Różowe legowisko dla psa za trzydzieści złotych. No dla mnie to jest hit. Piękne legowisko. Macie jeszcze w kolorze szarym. Osobiście ten różowy dla mnie to jest jakiś sztos. Na dziale dla dziewczynek cały czas coś się dzieje. Zobaczcie, jakie fajne bluzki. Za dziesięć złotych możecie kupić właśnie w takim mm, akcentem jesiennym, bądź takie leginsy. One będą idealnie pasowały do tej bluzki. I tutaj leginsy, zaraz zobaczymy, jaką mają cenę. dziesięć złotych i tutaj również one są do rozmiaru sto trzydzieści cztery. Pokazały się też cudowne piżamy i ta piżama jest naprawdę urocza. Zobaczcie, jakie ma fajne spodnie. Kosztuje dwadzieścia pięć złotych do sto siedemdziesiąt rozmiaru. Tutaj kolejna, taka fioletowa z myszką mini. Cena oczywiście sto procent bawełny. Cena trzydzieści złotych. Zaraz zobaczymy spodnie. Spodnie są też świetne, takie leginsy. I co tutaj jeszcze się pokazało? Pierwsze zimowe buty i słuchajcie, tutaj mam rozmiary akurat od dwudziestu dwóch do trzydziestu jeden, ale te buty są również od rozmiaru trzydzieści sześć do trzydziestu siedem. I ja przymierzałam te trzydzieści siedem. czterdzieści złotych kosztują, mają fajne futerko, no ale ja mam rozmiar trzydzieści osiem i jednak te trzydzieści siedem coś mnie tak gniotą, ale są przecudne, więc jak macie małe rozmiary, zobaczcie, od trzydziestu dwóch do trzydziestu siedmiu, trzydzieści sześć, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem możecie kupić sobie za pięćdziesiąt złotych takie fajne buty. Dla dziewczynek jeszcze pokazały się takie z Bambim, one są przeurocze, to już jest w ogóle hit na TikToku, czekałam na nie, byłam właśnie ciekawska, jak one wyglądają, bo dziewczyny już mi parę dni temu wysyłały zdjęcia. pięćdziesiąt złotych i macie je do rozmiaru trzydzieści jeden. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek spodobał. Wczoraj wrzuciłam też fajne nowości z Home and You. Zapraszam bardzo serdecznie. Oraz na wczorajszy przegląd z Pepco. Tam były cudowne nowości, świetna patera, którą jest, która jest bardzo e, identyczna jak w Home, tylko w Home one kosztują już teraz prawie dwieście złotych. Tutaj w Biedronce jest petarda. Tu są tak świetne rzeczy, że ja lecę za, po ten mlecznik, bo przekonałyście mnie. Żałuję, że nie wzięłam tego mlecznika, bo teraz każdy do mnie dzwoni z mojej e, rodzinki, mówi, czemu nie kupiłaś, fajne, nawet ciocia mi wczoraj napisała, kupuj, bo fajne. Tak więc, no widzicie, no tak to jest z Sylwią. Ale pocieszacie mnie, że też tak macie, więc dzięki, że byliście, dziękuję za wszystkie wspaniałe komentarze, łapeczki, subskrypcje, jesteście wspaniali. Mam teraz fajną taką liczbę dwa dwa przecinek dwa, więc cieszę się.
Że Was przybywa na kanale, ja i tak według statystyk widzę osiemdziesiąt ponad procent oglądających jest bez subskrypcji, a przecież to nic nie kosztuje, a Wy będziecie zawsze wiedziały, kiedy wrzucam jakiś filmik, bo może być jakaś taka spontaniczna akcja, nagram, wrzucę, a tak macie informację. Ale dobra, lecę coś nagrać, życzę Wam miłego dnia, do usłyszenia, cześć, pa!